No, niewiadówka jest przygotowywana do malowania. Została umyta, jest w trakcie szlifowania. Później zostanie odtłuszczona. Jak widać, jest odnowiony już zaczep. Koła już są założone, też pomalowane. Nogi ma też już pomalowane. No i będziemy się brali pomału za malowanie, ale to raczej dopiero jak będą bardziej ciepłe dni, to będziemy malować, oklejać szyby, oklejeną na ciemno. Także no, jeszcze czeka nas dużo, dużo pracy. Pozdrawiam serdecznie.